Proszę pana, wyjechaliśmy z Warszawy, jedziemy sobie Katowicką, wiatr wieje z boku, my wyglądamy jak okręt i zachowujemy się jak okręt i bardziej się czuję, jakbym miał tu koło sterowe, a nie kierownicę. Elerty za nami podążają również. Nie wiem, jak oni się czują, czy jak na okręcie, czy jak w samochodzie. Jest wyjątkowo idiotyczne uczucie, jak tak się mówi do kamery.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown till sunset. It's all in the air, you hear it everywhere. No matter what you do, it's gonna get hold on you, yeah.
Ale co? Ale chodźmy pić.
California soul.
Mimo wszystkie ceny menu na
They say the sun comes up every morning, and if you listen carefully, the winds that ride on the high tide whistle a melody. So the people started to see why that's how the surf game worked until California soul, California soul. Wow. When you hear the beat, you learn to pack your feet, and you gotta move, 'cause it's really such a groove. With a brand will find you taking in your mind, 'cause it can't go wrong, 'cause it must be all day long, yeah. California soul, California soul. They hear the melody and the beat, but they still didn't think of me till they saw two lovers kissing. They knew just what was missing, so happy they were walking and living, because they hadn't that growing feeling to California soul, California soul.
No jak? No jesteśmy, proszę Państwa, bardzo skupieni, bo to są pierwsze kilometry na tunezyjskiej ziemi i obserwujemy arabski ruch uliczny, który nie jest aż tak zły, jakby się mogło wydawać. Trochę światło tylko się nie pali w samochodach, ale ogólnie dajemy radę. Gdzie jest
O. Generalnie on nie jest w stanie się zatrzymać. Albo się połamie, albo przejdzie.
Ja się zastanawiałem na przykład, jak u ciebie z hamowaniem, czy bo czasami tak jechałeś blisko nas i...
Nie, spoko.
A wiesz co, Norbi, jeszcze jedna rzecz.
Tak? Bo widziałeś tam raz mieliśmy takie hamowanie przed tym garbem.
Mam łyżeczkę.
No i tylko jeszcze musi...
Mówisz, trzeba dolać wody troszeczkę. Zobaczę, a co ty w ogóle jesz?
No to Nobi.
Chili con carne, no tak.
Jechałem na dół i tak tyle.
O kurwa. Chcesz zobaczyć, jak to wygląda?
Nie.
To jest kurwa dla motocyklistów.
Nie, bo za, za mało wody nalałem.
Marcin, ale chciałam ci powiedzieć, że mamy pół skrzyni tego.
<laughs> Jest zatwardzieli.
To jest, powiem szczerze, motor luz, namiot luz, ale jedzenie motocyklistów blokuje, powiem szczerze.
Ja mówię...
Głodny nie jestem. Im więcej tego gówna jem, tym mniej głodny jestem.
Ja postanowiłem się nie nażerać na tym wyjeździe. Dwie kanapeczki na śniadanko starczy.
Nie wiem. Dużo mamy tego musli?
A co ty masz na myśli?
Z sokiem pomarańczowym.
I z mlekiem.
Sokiem pomarańczowym?
Mhm.
To nalałeś wody i się zrobił sok pomarańczowy.
Bo była brudna woda.
I co, wystarczy mi?
Filtr powietrza, akumulator, akumulator, chłodnica, zbiornik wyrównawczy, klimatyzacja, silnik. Zapamiętaj to, wystarczy.
Okej.
There's something happening here. What it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there telling me I got to beware. I think it's time we stop. Children, what's that sound? Everybody look what's going down. There's battle lines being drawn, but nobody's right if everybody's wrong. Young people speaking their minds are getting so much resistance from behind. Time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. What a field day for the heat. A thousand people in the street singing songs and carrying signs. They mostly say hooray for our side. It's time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. It starts when you're always afraid. Step out of line, the man come and take you away. We better stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going. We better stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going. We better stop now. What's that sound? Everybody look what's going. We better stop. Children, what's that sound?